Osteoporoza to cichy złodziej kości. Nie boli, nie daje objawów aż do momentu złamania. I wtedy zaczyna się prawdziwy problem. Co trzecia kobieta w Polsce po sześćdziesiątym roku życia ma osteoporozę, choć większość nie ma pojęcia, że jej kości są osłabione. Dlaczego? Bo po menopauzie spada poziom estrogenów, mięśnie słabną, a brak ruchu tylko to przyspiesza. Ale dzisiaj nie będziemy mówić tylko o tym. Zostań do końca tego filmu, a pokażę Ci, jak w trzy minuty sprawdzić, czy grozi Ci złamanie, cztery ćwiczenia, które naprawdę wzmacniają kości, potwierdzone badaniami i czego unikać, żeby nie zrobić sobie krzywdy. To nie będzie gadanie o wapniu, to będzie praktyczny plan bez sprzętu do zrobienia w domu. Jeśli zostaniesz do końca, wyjdziesz z gotowym zestawem, który może realnie uratować Twoje biodro, kręgosłup lub nadgarstek przed złamaniem. Czy można coś z tym zrobić? Tak. I nawet jeśli masz już osteopenię albo diagnozę osteoporozy, nawet po pięćdziesiątce możesz realnie wzmocnić swoje kości. Nie potrzebujesz siłowni, nie potrzebujesz sprzętu, potrzebujesz tylko sygnału, który zmobilizuje twoje ciało do działania. A tym sygnałem jest ruch. Wystarczy, że kilka razy w tygodniu wykonasz odpowiednie ćwiczenia, a organizm zacznie odbudowywać to, co przez lata traciłaś. Badania pokazują jasno, kobiety, które ćwiczyły dwa trzy razy w tygodniu przez kilka miesięcy miały lepszą równowagę, silniejsze mięśnie, a ich kości zaczynały odzyskiwać gęstość. Co to oznacza? Mniejsze ryzyko złamań, mniejsze ryzyko upadku, większa sprawność i spokój na co dzień. Konkrety. Zanim pokażę Ci ćwiczenia, zróbmy prosty test. Taki, który w dziesięć sekund pokaże, jak z Twoją równowagą. Jeśli wytrzymasz ponad dziesięć sekund, to świetnie, ale nie znaczy to, że można odpuścić. Równowaga, siła, stabilność to coś, co należy ćwiczyć regularnie, zwłaszcza po pięćdziesiątce. Stań przy krześle lub ścianie, żebyś miała się czego złapać w razie potrzeby. Oderwij jedną stopę od podłogi i stań na jednej nodze, bez podpierania. Ile sekund wytrzymasz? Jeśli mniej niż dziesięć, to znak, że Twoja równowaga już jest osłabiona, a to podnosi ryzyko upadków nawet kilkukrotnie. Ale spokojnie, to nie wyrok, to informacja, że warto to poprawić. I teraz najważniejsze, większość kobiet ćwiczy i nieświadomie robi sobie krzywdę. Za chwilę pokażę Ci, czego nie unikać, bo nawet jedno źle dobrane ćwiczenie może przyspieszyć złamanie. Zostań jeszcze chwilę, to może być kluczowy fragment tego nagrania. Unikaj głębokich skłonów z prostymi nogami, gwałtownych zgięć kręgosłupa i skrętoskłonów. Te pozycje mocno obciążają kręgi, a przy osteoporozie mogą prowadzić do złamań kompresyjnych. Jeśli sięgasz po coś z podłogi, zawsze ugnij kolana, trzymaj plecy prosto i podnoś z przysiadu.
Ćwiczeń nie zaczynaj od skakania, biegania ani treningów dynamicznych. Jeśli wcześniej nie wzmacniałaś mięśni, najpierw zbuduj fundament, siłę i równowagę, a dopiero potem stopniowo zwiększaj tempo. Możesz dodać Nordic Walking, szybszy marsz, delikatny trucht, ale z rozwagą i po konsultacji. Za chwilę pokażę Ci cztery proste ćwiczenia, które możesz zrobić bez sprzętu w domu, nawet w kapciach. Każde z nich zostało przetestowane i udokumentowane badaniami. Pierwsze ćwiczenie. Przysiad przy krześle. Stań prosto przed krzesłem, stopy na szerokość bioder, powoli ugnij kolana i odpuść biodra. Możesz dotknąć pośladkami do siedziska, ale nie siadaj całym ciężarem. Następnie płynnie wstań, pomóż sobie rękami, jeśli potrzebujesz. Powtórz dziesięć razy. To ćwiczenie wzmacnia uda i pośladki, czyli mięśnie, które stabilizują biodra, a to z kolei chroni Twoje kości przed przeciążeniem i zmniejsza ryzyko złamań. Stań przy krześle lub ścianie, żebyś miała się czego złapać w razie potrzeby. Oderwij jedną stopę od podłogi i stań na jednej nodze, bez podpierania. Ile sekund wytrzymasz? Jeśli mniej niż dziesięć, to znak, że Twoja równowaga już jest osłabiona, a to podnosi ryzyko upadków nawet kilkukrotnie. Ale spokojnie, to nie wyrok, to informacja, że warto to poprawić. Trzecie ćwiczenie. Wspięcia na palce. Stań prosto, oprzyj się lekko o ścianę lub krzesło, unieś pięty i stań wysoko na palcach. Poczujesz pracę łydek, powoli wróć na stopy, zrób piętnaście powtórzeń. To wzmacnia łydki, czyli Twój fundament. Lepsza stabilność nóg równa się mniejsze ryzyko potknięcia, a kości pobudzają się pod wpływem nacisku. Ćwiczenie czwarte. Stań na jednej nodze, stań przy ścianie lub krześle, unieś jedną nogę w górę, celuj w minimum dziesięć sekund, zmieniaj strony, rób dwie trzy serie na każdą nogę. To ćwiczenie świetnie rozwija równowagę, wzmacnia stopy, kostki, kolana i biodra. Dzięki temu pewniej chodzisz, a zwykłe schody czy zakupy nie są już wyzwaniem. Jeśli chcesz gotowy zestaw ćwiczeń do druku, mam dla Ciebie bezpłatny P D F. Znajdziesz go w opisie filmu lub na stronie Fundacji Sorno. A jeśli masz pytania lub potrzebujesz indywidualnego planu, odezwij się. Jesteśmy tu po to, żeby Ci pomóc. Nie odkładaj tego na później. Zrób pierwszy krok dziś dla siebie, dla swoich kości, dla swojej przyszłości. Podsumowując, osteoporoza to nie wyrok. Masz wpływ na swoje kości, masz wpływ na swoją równowagę, siłę i bezpieczeństwo. Regularnie ćwicz, dobrze dobrane techniczne ćwiczenia pomogą wzmocnić Twój układ kostny i poprawią Twoją stabilność. Do zobaczenia i widzimy się już w kolejnym odcinku o osteoporozie.